Cześć, z tej strony Rogu, kontynuujemy sobie serię. Zagrajmy God of War Ragnarok. Skończyliśmy sobie tutaj ostatnio, właśnie tutaj przy tym piecu. Już będziemy go tutaj, że tak powiem, uruchamiać. Ale jeszcze chcę sprawdzić, czy wszystko tutaj sprzątnąłem. Zdrowie sobie możemy tutaj, tą beczkę możemy jeszcze rozwalić. Czy tutaj wszystko jakby ogarnąłem? Zobaczmy jeszcze tutaj. No to ten piec jakby nie ucieknie nam w żaden sposób. Dobra. No to podejdźmy rzeczywiście tutaj, zobaczymy, o co tu chodzi. Super. Co to dało?
If the dwarves agreed to the deal with Asgard, why do they blame you?
A, w służbie Asgardu wyłączone platformy 1 z 3.
I talked them into their own exploitation.
They made their choice.
Work or die is not a choice. I only made it seem so.
Dobra.
What you just picked up there is
Cele. Znakomity nidawelerski nadbiornik. Możemy stworzyć znakomity nidawelerski pancerz, wykorzystując do tego nidawilerską rudę z platform. Stwórz znakomity nidawilerski nadbiornik, wykorzystując do tego nidawilerską rudę z platform, w sensie, że to jest nasz cel.
pure Svartalfheim ore.
Dobra.
It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it.
Kute żelazo. Nieprzetworzona ruda wydobywana na platformach Zatoki Obfitości w Svartalfheimie. Dobra, pierwsza platforma ogarnięta. Dobra. Idziemy na górę. Nie, tutaj mogę. Pewnie będzie kolejna platforma. Jak znam życie.
Uwielbiam to wspinanie w tej grze. Wtedy mam jakby trzy gry w jednym, bo wtedy mi się przypomina God of War poprzedni, Uncharted i Tomb Raider, czyli wszystkie gry, które uwielbiam. Przyleciał nam Lewiatan. Ciekawi mnie jedna rzecz, czy tutaj w tej grze też będą Walkirie do pokonywania. Mam nadzieję, że nie tak dużo jak w tamtej części, one były mocno męczące, w sensie, że nie, że te walki z nimi nie były fajne, bo były fajne, ale no, żeby je pokonać, to matko jedyna, trzeba było trochę poświęcić temu czasu, a nie wiem, czy to takie dobre, że jakaś tam czynność w grze pochłania tyle czasu, żeby jedno zadanie zrobić.
No, it's still here. The island near the castle. We need to get the key from it and unlock this door. I need to set right a very old wrong. Bloody Draugr hole! We've got to clear this undead bat.
Kolejny jakiś boss. Czekajcie, rozwalmy ją szałem.
You're on fire, Kratos! It will pass.
Kurde. Ale dobrze, że mam wskrzeszenie. Jest, dobrze. Wykończ go, Atreusie.
Won't be hearing any more from Draugr.
Jest. I po kłopocie. Ale nie był łatwy do pokonania. Ta mścicielka. Przeczytajmy sobie. Nigdy jeszcze nie widziałem takiej draugrzycy. Walczyła, jak gdyby opętała ją szaleńcza nienawiść. Wypełzła ze szczeliny w ziemi, która zamknęła się, gdy tylko ją pokonaliśmy. Jeśli napotkamy po drodze więcej takich nor, musimy dopilnować, by wybić wszystko, co z nich wylezie. Dobra. Ale rzeczywiście była trudna.
Zdecydowanie trudniejsza już niż ta łowczyni. A z nią też był niemały problem. Iskra chaosu, ulepszenie broni, ulotne pozostałości po płomieniu chaosu, zbierz 6, by przywrócić mu pierwotną postać. Tutaj porozwalajmy to. I skrzynia kolejna. Ale nie Nord, chyba to jest. Tylko jakaś inna nazwa jej była. I zobaczmy sobie tutaj na broń. Można coś tutaj chyba polepszać. Tak jest. Zdecydowanie to polepsza nam statystyki. Dobra. Nie, tutaj się na razie jeszcze nie da chyba nic. Także na razie tyle. I co teraz? Czy to możemy teraz tu odblokować? Nie, na razie nie. <clears throat> O! Patrzcie, kolejny ten. Tu lata. Jak go tutaj sprzątnąć? Czekajcie, musimy tu się na niego przygotować. I go ten, sprzątniemy go. Tego kruka. Okej. Nie, źle. Uwaga. Teraz. Ajajajajaj. Jak go tutaj? Tu będzie zaraz gdzieś leciał.
Nie. Beznadziejnie mi to idzie. Sprzątnięcie tego kruka. No kurczę. Kurczę, jak go tutaj, tego kruka sprzątnąć? Uwaga. Nie no. Nie no. Jak ja mam go tutaj? Tutaj się przygotujmy może. Uwaga. Aj, już prawie. Nie było tak daleko już. Czy mogę ubić? Jest! Brawo! 4 z 48. Ubite. Jeszcze tylko 44. Dobra, na razie tutaj chyba nic się nie da. Nie widzę, żeby była możliwość.
Behind the door.
A prisoner. Of sorts.
Ale tam można chyba. Gdzie? Tam.
Tutaj można chyba jeszcze wyjść. Ale nie, na razie chyba się tam nie da wyjść. Może tam będzie się mogło jakoś podpłynąć czy coś, dobra. To zostawmy na razie. I jeszcze tutaj można się na chwilę wrócić.
Is that pure Svartalfheim slag? Give it here.
O, zobaczcie, tutaj mamy to wiaderko. Podejdźmy jeszcze troszkę bliżej. Nie, dobra, może lepiej tym lewiatanem. Okej. Dobra, chodźmy dalej.
How did these rigs come to be?
I had them built to harvest ore for armaments.
I teraz uruchamiamy te kolejne platformy.
Essentially harnessing resources that would otherwise go to the dwarves.
You think shutting these things down will help the dwarves become independent?
I don't know, but I have to try something.
Mimir, how many stories have you told about Odin and Thor, and all the bad things they've done? Let's see how many we can remember. Seems like Father could use his memory refreshed.
Dobra, teraz zobaczmy tutaj, co będzie.
My memory of them requires no refreshment.
You better pause there. There's another mining rig on this island, brother. Smell that smoke?
Why would the dwarves agree to work for the Aesir in the first place?
That's the heart of it, eh?
You lied to them.
I lied to them.
Nowy obszar. Platforma Altheifa.
Bet we could swing across that, lift thing.
Gantry.
Gantry. Thanks.
Teraz z tego skorzystamy. A jeszcze tutaj. Wiecie? Zobaczymy, czy tutaj można tutaj to rozwalać. O, kolejny kruk. Świetnie. Już 5 z 48. Zdaje się, że te kruki w tej części będzie łatwiej je eliminować. Jakieś takie wrażenie mam.
<clears throat> Tam jest ta skrzynia na dole. Na pewno ją zgarniemy, ale na razie chodźmy tu. Świetnie.
Not quite right.
I teraz co mam zrobić? No bo skoczyłem tutaj, ale chcę teraz dalej tamten.
It's gotta be the right spot.
A, dobra. Teraz tak. Teraz ma to sens.
Those barrels. I smell fuel. Bet a spark from your blades would cause quite a boom.
A, można to rozwalać, dobra. Uwaga. Za daleko. Tak jest, brawo. Idziemy dalej. Rozwalajmy to, bo w przyszłości nam nie zaszkodziło. Tam się zaraz udamy na górę. Ale jeszcze sobie porozwalamy tutaj. Weźmy sobie tutaj.
I think we could break through the ground here, if you found a high enough place to drop from.
Dobra. Więc tak robimy właśnie. Świetnie. Świetnie. Zaraz tam zejdziemy jak coś. I super. Teraz podnosimy bramę. Ale ten Kratos jest silny.
Teraz rozwalimy to. Świetnie. Idziemy dalej. Tutaj to porozwalajmy, oczywiście. Tutaj pieniążki weźmę. I tutaj beczka. Się tak jeszcze rozglądam, czy nie ma czegoś. Tu można wyjść, ale to zaraz, za momencik. A to jest ta platforma, co tutaj właziliśmy na początku, dobra. Czyli teraz tutaj na górę.
Surprised the dwarves didn't shut these rigs off themselves.
One or two tried. The Einherjar made examples of them.
They killed the dwarves? Couldn't you have convinced them not to?
Aye.
A, teraz musimy użyć tego. Tu i... A, dobra, pamiętam, tak się to robiło. Oczywiście. I do widzenia.
Impressive!
I do widzenia. Ale te finishery są genialne. Rzeczywiście. Dobra, weźmy tą skrzynkę. 92 srebra. Fantastycznie.
Huh, impressive.
O, to prawda. Sprawdźmy w kodeksie tą mierzycielkę. Gdzie tam była ta mierzycielka? A może na razie się tego nie da odczytać. Czy coś w tym stylu. A i teraz tu można. O.
That should help.
Tylko co to dało? Tak nie możemy tam skoczyć przecież. Jak tam skoczyć?
Don't think we can reach it there.
Kurczę, co on tu teraz robi? Tego już dało, czy co? A. Zobaczcie. Tylko co to dało? O, dobra, już mam pomysł. Dobra. I chyba tutaj. Tak. I teraz tu. Tu.
Dobra, ja tutaj to wykminię, słuchajcie, w następnym odcinku, a z wami był Rogo, no i dziękuję wam za uwagę. Cześć!